Znajdujemy się pod kaliskim schroniskiem dla bezdomnych zwierząt. Obecnie znajduje się tutaj osiemdziesiąt osiem psów i osiemdziesiąt jeden kotów. Zwierzęta te są oddawane w różnych okolicznościach, bardziej bulwersujących lub mniej. My postanowiliśmy, że z kamerą pójdziemy do tych, gdzie najbardziej to łapie za serce. Chodźcie zobaczyć z nami.
W sobotę około godziny siedemnastej zadzwonił telefon interwencyjny. Okazało się, że jedna z mieszkanek Kalisza zauważyła, jak pan na skuterze wyrzuca pieska w worku. Na miejsce została wezwana także Straż Miejska. Nasi pracownicy pojechali tam zabezpieczyć pieska. Mąż tej pani udał się za, za osobą, która tego pieska porzuciła. Pan uciekał na skuterze, próbował dodzwonić się na policję, ale policja tam zainterweniowała. No, nasi pracownicy zabezpieczyli pieska i, i przywieźliśmy go do schroniska. Dzisiaj zgłosiliśmy na komisariat podejrzenia popełnienia przestępstwa. To jest młoda suczka, bardzo wylękniona. Widać, że zdecydowanie bardziej boi się mężczyzn niż kobiet, ale powoli, powoli wypracujemy sobie z nią dobre relacje. Jest bardzo wystraszona i boi się mężczyzn przede wszystkim. To, to już pozwala nam coś wywnioskować. Natomiast nie widać takich śladów jawnych, aby była gdzieś, gdzieś fizycznie uszkodzona, czy aby była głodna. W tym momencie przez piętnaście dni jest na kwarantannie. Tutaj e, pani Amelia się pieskiem zajmuje, dlatego pozwoliła sobie nam go pokazać. E, po piętnastu dniach piesek trafi do takiej ogólnej populacji schroniska i będzie dostępny zarówno na niedzielnych spacerach, jak i do adopcji. E, to jest piesek o imieniu Maurycy. Znaleźliśmy go na polach wokół Szczypiorna, to też była interwencja ze Strażą Miejską. Ja tam byłem na miejscu, podjechałem, okazało się, że ktoś tego psiaczka przykuł do pola po prostu łańcuchem, żeby straszył sarny. Jak go znaleźliśmy, był przykuty na samym środku pola, bez wody, bez jedzenia, bez, bez kawałka cienia, żeby się schować. Na początku podeszliśmy do niego ostrożnie, bo to wiadomo, że z takimi pieskami może być różnie, one też mogą być spanikowane, wystraszone, żeby przede wszystkim nam nie uciekł, bo gdyby nam uciekł w szczerym polu, no to mamy już zdecydowanie mniejsze szanse, żeby go złapać. No, okazało się, że to jest tak przyjazny psiak i tak kochany, że już tutaj wielu kaliszanom dał się poznać podczas niedzielnych spacerów. Ludzie chętnie z nim wychodzą, to jest psiak bardzo przyjazny, nastawiony na człowieka, każdą okazję, żeby tylko się wtulić, żeby się gdzieś podrapać, wykorzysta. Nie wydajemy nigdy zwierząt, które nie są wysterylizowane lub wykastrowane w przypadku samców. To obowiązuje nas ustawa o przeciwdziałaniu bezdomności zwierząt i tak samo podejmujemy obowiązek czipowania zwierząt. Każde zwierzę jest u nas zaczipowane, posiada swój własny numer. Zachęcamy osoby, które zaadoptowały, żeby zarejestrować ten numer, ponieważ w tym momencie on jest tylko w bazie schroniska, a dobrze, gdyby po adopcji on był w ogólnopolskiej bazie.
Maksiu to jest jeden z naszych schroniskowych weteranów, jeden z psiaków, który jest tutaj najdłużej. Jego problem polega na tym, że nie potrafi chodzić na smyczy. Nigdy się nie nauczył, cały czas był pieskiem, który mieszkał w budzie na ogrodzie. Został sprzedany razem z budynkiem, w którym mieszkał. No niestety nowy właściciel pieska nie chciał, prosił nas, żebyśmy go odłowili. Maksiu, kiedy do nas trafił, był jeszcze młodym, atletycznym psiakiem, miał naprawdę dużo siły, dużo energii w sobie. Udało mu się przeskoczyć kiedyś przez ten płot, musieliśmy go gonić po raz kolejny. I tak już został. Maksiu uwielbia piłeczki, uwielbia się bawić piłkami. Niestety szanse na adopcję ma małe, ponieważ po pierwsze jest to starszy piesek, piesek, który nie potrafi chodzić na smyczy. Do tego dochodzą jeszcze problemy zdrowotne, z którymi cały czas się borykamy. W lato ma duży problem z uszami, w zimę to wiadomo, to jest starszy piesek, teraz jest cały czas w szpitaliku. Natomiast wychodzą kolejne rzeczy. Szukamy kogoś, kto chciałby się nim kompleksowo zająć. No, dom z ogrodem tutaj jest obowiązkowy, bo piesek, piesek nie zajdzie na smyczy po schodach i trzeba go po prostu gdzieś wypuszczać. Piłeczki goni, zawsze ma w budzie po parę sztuk, to jest jego ulubiona zabawa. Stąd wiemy, że szuka tego kontaktu z człowiekiem. To nie jest piesek, który chce być zostawiony samemu sobie, to jest pies, który chce mieć rodzinę, która będzie się z nim bawić. Zapraszamy też na kociarnię naszą. E, tutaj mamy taki piękny przypadek. Kotek bardzo kochany. Niestety oczko stracił w wyniku choroby. E, trafił do nas tutaj z krótszym troszkę ogonkiem. E, to był przypadek, kiedy do nas trafiło dwadzieścia kotów z jednego mieszkania. E, udało nam się je poleczyć na tyle, na ile się dało. No niestety wciąż, wciąż brak chętnych na koty. Koty są tutaj zdecydowanie najmniej popularne. Wiadomo, wszyscy przychodzą do piesków. Zachęcamy wolontariuszy, którzy chcą się zgłosić, którzy chcą zostać wolontariuszami. Muszą to być osoby pełnoletnie, no bo kociaki czekają. One tutaj uwielbiają się wylgiwać w ciepełku. Człowiek wchodzi, one zaraz otaczają chmarą, to przynosi naprawdę dużo radości, dużo spokoju, że można sobie po prostu spędzić czas no, z milusińskimi. Psiaki są zdecydowanie bardziej nastawione na człowieka. Kiedy spędzamy czas z człowiekiem, to jest taki czas, można powiedzieć, prywatny. Pomiędzy naszą dwójką jesteśmy kumplami, świetnie się bawimy. Tutaj w momencie, kiedy wchodzimy na kociarnię, tych kotów jest bardzo dużo. Podejrzewam, że one po prostu mogą się ludziom mieszać. Mamy dużo biało-czarnych kotków, parę takich, parę takich. I podejrzewam, że to wynika po prostu stąd, że ciężko nawiązać z nimi taką personalną relację. Większość kociaków tutaj jest milusińska do człowieka, tak samo jak ten. Człowiek tutaj wchodzi, one go wręcz obchodzą. Te kociaki, które gdzieś tam nie chcą mieć tego kontaktu z człowiekiem, one zdążą się na tyle schować, że, że wchodząc na kociarnię nawet ich nie zauważymy.
Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Kalisza na niedzielne spacery z naszymi czworonogami. Można wtedy wejść do kotków, można wziąć pieska na spacer wtedy do godziny piętnastej. Zapraszamy o trzynastej wszystkie osoby pełnoletnie. Na miejscu udzielamy krótkiego instruktażu, bo tutaj każdy przypadek, każdy piesek trzeba go traktować indywidualnie. To jest taka tradycja, którą mamy już prawie od, od kilku dobrych lat. Zawsze się cieszy powodzeniem, czasami można nawet przyjść za późno i pieska nie dostać, bo wszystkie już zdążą wyjść. Serdecznie zapraszamy.